powiedzieć, na czysto, żeby później zostawić to nie po prostu robić z tego filmu prywatnego, tylko żeby móc trwa całymi latami, spowodowała pewną szopkę. Doszło do powstania pewnego rodzaju kabaretu, który teraz powoduje, że ja praktycznie, no pójście, to żeby mnie wzięli gdzieś do pracy, to będzie bardzo duży problem. Bo na przykład poszedłem do pracy i ostatnio, znaczy poszedłem na rozmowę o pracę i tam się śmiać zaczęli. Gość powiedział, że może mnie przyjąć tam, że na halę, do ten, że razem ze wszystkimi tam będę stał, czy ten. I no wiadomo, że tam się wszyscy, widać było, że się śmiali wszyscy, nie? Że po prostu, że był taki podtekst tego, że ja pójdę do tej pracy, to tam możliwe, że się będą bili, że będą jakieś takie dokuczać, żarty sobie będą robić, że tylko do takiego typu pracy, że nie przyjmą. I wiedzieli, że tam nie pójdę, więc specjalnie dla jaj mnie po prostu tak jakby na rozmowę wzięli, zawołali. Zaprosili tam do tego. Ale wiecie dlaczego taka prawda jest, dlaczego w ogóle nie mam szans na to, żeby teraz już do pracy gdzieś iść? Dlatego, bo zaraz to obrócę to. Jak poszedłem do pracy w busie, to w pewnym momencie zaczęli się wszyscy śmiać, że moja praca wygląda tak trochę jak, tak jakbym był inspektorem policyjnym. Nawet zdarzały się takie sytuacje, że my jechaliśmy gdzieś busem, jechałem gdzieś, przyjeżdżałem i tam telefon był, że tutaj cała policja jest, że oni jadą, że oni monitoring mają i że gdzieś tam było dziurawe, nieposprzątane. Za chwilę ktoś leci, sprząta to, przekładają, później wyświetlili, później zaczęli wyświetlać żarty, że inspektor nadzwyczajny i coś tam, że się śmieją, nie? I to trwało latami. Były sytuacje, na przykład, że przyjechaliśmy i coś tam było źle zrobione, porozrywane, czy ten. I później następny raz przyjeżdżam, drugi, trzeci raz, tam już wszystko było naprawione, porobione, wszyscy grzecznie poustawiali się.
bo wiedzieli, że po prostu to jest tak jakby taki bus policyjny, gdzie cała policja, wszyscy przyglądają się, patrzą i po jakimś czasie, po kilku latach jeżdżenia, pojawiło się takie zjawisko, że wszędzie, gdzie ja się pojawiłem z busem, to ludzie udowadniali, że nie są pedofilami. Rozumiecie? I to był właśnie już, to jak powstało, to już był ten myk, taki pewnego rodzaju taka granica. Teraz jest tak, że w momencie, kiedy ktoś mnie zatrudni, to bierze do siebie całe w ogóle to policyjne towarzystwo, wszystkich w ogóle cały ten monitoring i tam będzie ocena, co ta osoba robi, prześwietlenie całego życia. Oczywiście ta osoba zacznie udowadniać, że nie jest pedofilem, że jest niewinna, bo dowie się i tak dalej. I powiedzcie mi, kto jest w stanie żyć, prowadzić firmę, funkcjonować w takich warunkach? Kto jest w stanie w ogóle iść na to, żeby zatrudnić kogoś takiego, że <laughs> po prostu wszędzie, gdziekolwiek idę, to idzie ze mną razem całe w ogóle całe środowisko, można powiedzieć, policyjne i zaraz, to się da. Więc no cienko to widzę, to po prostu to nie jest takie proste, żeby nie wiem, czy się znajdą chętni, nie? I teraz to już jest tak rozreklamowane, moja osoba, jeśli chodzi o to, że wszyscy wiedzą o tym, wiedzą, że to tak jest i że no doszło do jakiegoś takiego paradoksu, nie? Można powiedzieć. Dobra, idę.